Ambrose Bierce. Kwestia sumienia. Kapitan Parol Hatroy rozmawiał po cichu z wartownikiem na wysuniętej placówce znajdującej się przy drodze o pół mili za obozem, niewidocznym zresztą z tego punktu. Udzielał chyba instrukcji wartownikowi, a może po prostu dopytywał się, czy na przedpolu panuje spokój. Kiedy tak rozmawiali, od strony obozu nadszedł jakiś człowiek, pogwizdując sobie beztrosko. Został zatrzymany przez wartownika. Był to cywil, wysoki jegomość, pospolicie odziany w szaro-żółty samodział, który w późnych latach wojny domowej był jedynym materiałem na męską garderobę. Spod nasuniętego na oczy kapelusza spływały mu na ramiona zmierzwione kędziory, kpiące sobie z nożyczek i grzebienia. Miał dosyć urzekającą twarz, wysokie czoło, wyrazisty nos i pociągłe policzki okolone bujną, ciemną brodą, tak samo zaniedbaną jak fryzura. W dużych oczach gościł ów wyraz skupienia, który niejednokrotnie zdradza rozważny umysł i stanowczość w wykonywaniu raz powziętych zamiarów. Tak przynajmniej twierdzą fizjonomiści, gdy sami mają akurat tego rodzaju oczy. Jednym słowem, był to człowiek, na którego ludzie patrzą, a i on potrafi patrzeć na ludzi. Podpierał się świeżo wyciętym w lesie kosturem, na wysłużonych butach z wołowej skóry osiadł gruby kurz. Okazać przepustkę, powiedział wartownik dosyć władczym tonem, który zapewne byłby łagodniejszy, gdyby nie obecność dowódcy. Kapitan przypatrywał się, stojąc na uboczu, z założonymi rękami. Tak jest, generale. Myślałem, że pan mnie sobie przypomni. Powiedział wędrowiec spokojnie, wyjmując papierek z kieszeni kurtki. Zadźwięczała w jego głosie jakby nutka ironii, która zepsuła dzielnemu wojakowi przyjemność tak wielkiego awansu. Prześcigacie się widać w gorliwości, skoro każą. Dodał bardziej pojednawczym tonem, jak gdyby usprawiedliwiając żołnierza, że go zatrzymał. Wartownik przejrzał przepustkę i oddał mu ją bez słowa, po czym wziął na ramię karabin i stanął przy swoim dowódcy. Cywil poszedł dalej środkiem drogi i zaraz po nieprzyjacielskiej stronie zaczął sobie gwizdać. Zniknął wkrótce za zakrętem, gdzie zaczynał się rzadki las. Raptem stojący spokojnie oficer rzucił się w ślad za nim, wyrywając pistolet z kabury. Wartownik zbaraniał na posterunku. Chwilę zaklinał się na wszystko, aby go szlag trafił, a potem przybrał tępą minę, która uosabia żołnierską czujność.
Kapitan Hartroy dowodził samodzielną grupą bojową, która składała się z kompanii piechoty, szwadronu kawalerii i baterii dział. Wyodrębniona z głównej armii miała bronić ważnego strategicznego wąwozu w górach Cumberlandzkich w stanie Tennessee. Kapitan otrzymał tę ważną funkcję, choć nie był oficerem sztabowym. Służył spokojnie jako szary żołnierz, zanim go odkryto. Powierzono mu wyjątkowo niebezpieczny odcinek, którego obrona pociągała za sobą poważną odpowiedzialność. Przezornie wyposażono go w nieograniczone kompetencje, tym bardziej nieodzowne ze względu na odległość dzielącą go od głównej armii, niepewne środki komunikacji i partyzancki charakter nieprzyjacielskich oddziałów grasujących w okolicy. Kapitan mocno ufortyfikował się w wiosce. Prócz sklepu było tam z pół tuzina zagród i zgromadził pokaźne zapasy żywności. Kilku znanym z lojalności okolicznym mieszkańcom, z którymi warto było handlować, a i korzystać nieraz z ich usług, wydał odręczne przepustki uprawniające do przejścia posterunków. Łatwo pojąć, że nadużycie tego przywileju w interesie wroga mogło pociągnąć za sobą poważne skutki. Kapitan Hartroy ostrzegł w rozkazie, że każdy, kto się tego dopuści, zostanie niezwłocznie rozstrzelany. Na przydrożnym posterunku kapitan uważnie przyglądał się cywilowi, kiedy wartownik sprawdzał przepustkę. Twarz wydała mu się znajoma i początkowo nie wątpił, że sam wydał mu papierek, który zadowolił wartownika. Dopiero kiedy tamten znikł im z oczu, kapitanowi coś zaświtało w pamięci i odgadł, kto to taki. Zareagował szybko, jak na żołnierza przystoi. Chyba tylko wyjątkowo opanowany człowiek nie drgnąłby, ujrzawszy raptem pędzącego za sobą oficera z szablą i pistoletem w dłoni. Na wędrowcu pościg nie zrobił wrażenia, nawet przydał mu jeszcze więcej spokoju. Łatwo mógł czmychnąć w las, w prawo czy w lewo, ale nie skorzystał z tego. Przystanął, oczekiwał spokojnie i odezwał się do nadbiegającego kapitana. Widać zapomnieliście mi o czymś powiedzieć. Cóż to takiego, kumie? Kum jednak zupełnie nie po kumotersku wziął go na muszkę. Poddaj się, rzekł z lekką zadyszką, albo zginiesz. Widać było po zimnych, szarych oczach świecących nad lufą, że dotrzyma słowa. Przez chwilę w milczeniu mierzyli się wzrokiem. Wreszcie cywil z równie wielką obojętnością, jak w chwili spotkania z wartownikiem, powoli wydobył z kieszeni papierek i wyciągnął rękę.
Widzi mi się, że ta przepustka od pana Hartroya jest sfałszowana, przerwał mu oficer. Ja jestem kapitan Hartroy, a ty Drimer Brun. Tylko bystre oko mogło zauważyć, że cywil pobladł lekko na te słowa. Przepustka wysunęła mu się z palców, pochwycił ją łagodny wiatr i poniósł po drodze, aż spoczęła w kurzu, jakby ukarana za kłamstwo. Patrząc, nadal nieporuszony w stronę pistoletu, cywil odezwał się po chwili. Tak, jestem Draim Brun, szpieg konfederacki i pański jeniec. Mam przy sobie, jak się pan zaraz przekona, plan pańskich fortyfikacji, dane dotyczące uzbrojenia i liczby żołnierzy, szkic sytuacyjny z oznaczeniem wszystkich posterunków. Może mnie pan zabić na miejscu, ale jeśli życzy pan sobie odebrać mi życie w bardziej formalny sposób, jeśli ma pan ochotę oszczędzić mi poniżenia, to proszę nie prowadzić mnie do obozu pod pistoletem. Obiecuję panu, że nie będę się bronił, uciekał ani awanturował, tylko poddam się karze bez względu na jej wymiar. Oficer opuścił pistolet, zabezpieczył go i wsunął do kabury. Brun zbliżył się o krok, wyciągając prawicę. Nie podaję ręki zdrajcom i szpiegom, powiedział zimno kapitan. Tamten skłonił się w milczeniu. Proszę, rzekł Hartroy, chodźmy do obozu, będzie pan rozstrzelany dopiero jutro rano. Odwrócił się i poszedł przodem. Wkrótce obaj ci zagadkowi ludzie minęli wartownika przy drodze, który na dowód, że orientuje się w sytuacji, zasalutował dowódcy z wyraźną przesadą. Wczesnym rankiem następnego dnia siedzieli obaj w namiocie kapitana. Dzielił ich stół, na którym wśród wielu listów urzędowych i prywatnych, jakie kapitan przez noc napisał, leżały kompromitujące papiery znalezione przy szpiegu. Jegomość ów przespał się w sąsiednim namiocie bez straży. Zjedli wspólne śniadanie i siedzieli teraz, paląc cygara. Panie Brun, powiedział kapitan Hartroy, pan chyba nie ma pojęcia, w jaki sposób rozpoznałem pana w przebraniu i skąd znam pańskie nazwisko. Nie usiłowałem się dowiedzieć, panie kapitanie, odparł jeniec ze spokojną godnością. A jednak chciałbym, aby pan wiedział, jeśli nie urazi pana to, co powiem. Zobaczy pan, że słyszałem o panu jeszcze na jesieni 1861 roku. Był pan wtedy szeregowcem w pułku ze stanu Ohio, dzielnym i zaufanym żołnierzem. Z prawdziwym zaskoczeniem i żalem pańscy dowódcy i koledzy dowiedzieli się o tym, że pan zdezerterował i przeszedł na stronę nieprzyjaciół. Wkrótce potem w jakiejś potyczce dostał się pan do niewoli. Rozpoznano pana, stanął pan przed sądem polowym i został pan skazany na śmierć przez rozstrzelanie.
W oczekiwaniu na wyrok siedział pan bez żadnych więzów w wagonie towarowym odstawionym na bocznicę. W Grafton, w stanie Virginia, powiedział Brun, strącając małym palcem popiół z cygara i nie podnosząc oczu. W Grafton, w stanie Virginia, powtórzył kapitan. Którejś ciemnej i burzliwej nocy pewien żołnierz po długim i wyczerpującym marszu został postawiony przy panu na straży. Siedział przy drzwiach wagonu na skrzynce po nabojach. Trzymał nabity karabin z osadzonym bagnetem. Pan siedział w kącie wagonu. Żołnierz miał rozkaz zabić pana, jeśli by pan usiłował wstać. Ale jeśli bym poprosił, mógł odwołać się do komendanta straży. Tak, mijały długie, milczące godziny i znużenie pokonało żołnierza. Sam naraził się na karę śmierci, zasypiając na posterunku. To pan zasnął. Co? Pan mnie poznaje? Pan mnie rozpoznał od razu? Kapitan zerwał się i chodził po namiocie, wyraźnie podekscytowany. Twarz mu się zarumieniła, szare oczy straciły zimny, bezlitosny wyraz, który Brun dostrzegł wczoraj nad lufą pistoletu. Złagodniały w cudowny sposób. Poznałem pana w tejże chwili, powiedział szpieg z wrodzonym spokojem. Kiedy stanął pan przede mną, żądając, abym się poddał. W tych okolicznościach byłoby nieprzyzwoicie z mojej strony przypominać dawne dzieje. Być może jestem zdrajcą, na pewno szpiegiem, ale nie chciałbym uchodzić za natręta. Kapitan przystanął i spoglądał na jeńca. Gdy odezwał się, głos mu jakoś dziwnie ochrypł. Panie Brun, za kogokolwiek pan się uważa w swoim sumieniu, pan uratował mi życie i musiał pan uwierzyć, że robi to pan za cenę własnej śmierci. Dopóki nie ujrzałem pana wczoraj na drodze, byłem przekonany, że pan nie żyje. Myślałem, że nie ominął pana los, którego mógł pan łatwo uniknąć, wykorzystując moje przestępstwo. Wystarczyło dać tylko krok z wagonu i zostawić mnie, abym zajął pańskie miejsce przed plutonem egzekucyjnym. Dowiódł pan nieziemskiego współczucia. Zlitował się pan nad moim znużeniem. Pozwolił mi pan spać, czuwał pan nade mną, a kiedy zbliżał się czas zmiany warty i mieli mnie przyłapać na gorącym uczynku, pan mnie łagodnie obudził. Och, Brun, Brun, wspaniale pan to zrobił. To było wielkie, to... Głos mu się załamał. Łzy spływały po twarzy. Kapitan usiadł za stołem, ukrył twarz w ramionach i łkał. Dookoła panowała zupełna cisza. Raptem odezwał się czysty świergot trąbki wzywającej na zbiórkę.
Kapitan drgnął i uniósł wilgotną twarz. Zbladł upiornie. Słychać było, jak żołnierze ustawiają się w szeregu, sierżanci wołają odlicz, a dobosze stroją werble. Na słońcu za namiotem. Kapitan podjął. Powinienem był wyznać swoją winę, aby móc przedstawić świadectwo pańskiej wielkoduszności. Mógł pan zostać ułaskawiony. Ze 100 razy postanawiałem, że to zrobię, ale zwyciężył we mnie wstyd. Zresztą miał pan słuszny i sprawiedliwy wyrok. Cóż, niech mi pan Bóg wybaczy, nie powiedziałem nic. Wkrótce pułk mój wysłano do Tennessee i nigdy więcej nie słyszałem o panu. Dobrze się stało, panie kapitanie, powiedział Brun, nie okazując żadnego wzruszenia. Uciekłem i wróciłem do swoich barw, barw konfederackich. Chciałbym dodać, że zanim zdezerterowałem ze służby po waszej stronie, solennie prosiłem o dymisję wskutek zmiany przekonań. W odpowiedzi zostałem ukarany. Ach, ale gdybym poniósł karę za swoje przestępstwo, gdyby tak pan wspaniałomyślnie nie darował mi życia bez żadnej podzięki z mojej strony, to przecież dzisiaj nie groziłaby panu znowu śmierć. Jeniec drgnął lekko, na jego twarzy pojawił się niepokój, a chyba i wyraz zaskoczenia. W tejże chwili w wejściu do namiotu stanął adiutant i zasalutował. Panie kapitanie, rzekł, batalion gotów. Kapitan Hartroy odzyskał zimną krew. Zwrócił się do adiutanta. Niech pan pójdzie, panie poruczniku, do kapitana Grahama i powie, że rozkazuje mu objąć komendę nad batalionem i przedefilować za szańce. Ten pan jest dezerterem i szpiegiem. Ma zostać rozstrzelany przed frontem całego batalionu. Bez więzów i bez straży pójdzie z panem. Adiutant czekał u wejścia, gdy obaj panowie powstali i wymienili ceremonialny ukłon. Brun natychmiast wyszedł. W pół godziny później stary kucharz, Murzyn, jedyny człowiek, jaki prócz dowódcy pozostał w obozie, tak się przeraził salwy karabinów, że upuścił w ogień pełny garnek. Ale mimo konsternacji i syku zachlapanych węgli mógł również usłyszeć znacznie bliższy, pojedynczy strzał z pistoletu. Kapitan Hartroy pozbawił się życia, którego nie pozwoliło mu zatrzymać sumienie. Zgodnie z ostatnią jego wolą, przekazaną w piśmie do swojego następcy, został pochowany jak ów dezerter i szpieg bez honorów wojskowych. I w dostojnym cieniu góry, która więcej nie wie o wojnie, śpią obaj w dawno zapomnianych mogiłach. Czytał Krystian Kieś. Zapraszam do subskrypcji mojego kanału.